Chcecie wiedzieć, skąd to mamy i co jest w środku?
To zapraszamy na film.
Nowe kineskopowe 100 cali. Jakiś serial mi tu dali.
Sprawdź, co tam dają, no.
No, dobra. 13 milionów 76 101 odcinek? Nie. A gdzie jest moje Prima Sort Video? O, mam. Co to jest? F A L L O U T. Fallout.
Fallout.
No przecież mówię. No nowe chyba, dobre może będzie. Zostawię, nie?
Zostaw, no.
Dobra. To teraz jeszcze cygarko i można... Możesz otworzyć? Ja tu serial oglądam.
Lecę, no już lecę!
No. Tak, tak, panie Askins, tak. Nie, nie mam kompletu jeszcze. Pracuję nad tym. Dobrze. Dziękuję bardzo. Do widzenia, panie Askins, do widzenia.
Tak, słucham?
Pani potrzeba?
Nie.
Aha. Czy zna pani ofertę naszych schronów? Jestem John Smith i jestem przedstawicielem firmy Voltec.
Coś mi świta, gdzieś coś słyszałam.
To ja już pani tutaj daję naszą ofertę. Proszę się zapoznać.
Aha.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
O matko, dużo tego.
Proszę bardzo. O, i widzę, że dzieci są.
Tak, dwójka. Syn i córka.
To wspaniale. To ja tutaj mam jeszcze taki prezent dla dzieciaczków. Proszę bardzo.
O, super, dziękuję uprzejmie.
Tak. I niezbędne tutaj warunki dodatkowych wygód do umowy.
Dobrze.
Proszę się zapoznać, podpisać.
A to teraz?
System schronów jest tutaj niedaleko. System jest tutaj niedaleko.
Ale to tu za winklem?
Nie, nie, ten za winklem to jest 33, tam już jest pełno 32.
Aha.
To jest ten, jak się jedzie na Lipinki Łużyckiej, w koło poczty tam.
Aha, dookoła poczty w koło tutaj? Ach, tam.
Tak, dokładnie, dokładnie, tak, dokładnie.
Dobrze, dobrze. To może pan wejdzie na szklaneczkę Nuka-Coli?
Nie, nie, <laughs> dziękuję, mam wodę. Dziękuję bardzo.
Dobrze, to ja idę do męża.
Ja poczekam, tak, tak.
Tak, podpiszemy, dobrze.
Dobrze, dobrze, to ja poczekam.
Dobrze.
O, jakaś nowa gra. Fallout Shelter. Pobierz.
Już jest. No, to tu. No, i kto to był?
A taki miły pan, wiesz, z Wolteku mówił, że jest.
No.
To masz dokumenty.
A co to jest?
Wiesz co, mówił, że o tych schronach, nie? Hiacynta już podpisała, więc podpisz. Tylko my na ulicy zostaliśmy. Co ludzie powiedzą?
Aha. No coś słyszałem, tak.
I tu masz jeszcze zgody, zobacz.
O, dużo tego. Mam to teraz czytać?
Nie podpisz, bo pan czeka.
Nie chciał wyjść szklaneczkę Nuka-Coli?
Wodę ma przy sobie.
Mm. No teraz serial oglądam.
Czeka. No te zgody, podpisz.
No to...
Dzieci do szkoły, zajęcia dodatkowe, wiesz, jakieś przywileje, bo dwójkę dzieci mamy, dziewczynka, chłopiec, to większa kwatera, wiesz, więcej pokoi musimy mieć.
O. O, promocja!
No!
Aha. No to super. A to? Co to jest?
Co?
Zgoda na wykorzystywanie organów.
A to muzyka organiczna pewnie.
Albo organowa. A ja nie lubię muzyki organowej.
No trudno przeżyjesz, no podpisz, bo czeka.
Mhm. No dobra, daj.
Masz.
Daj. Tu na każdej stronie, czy tylko...
Nie, na końcu.
Witas Brzęczeszczykiewicz. Dobra.
No i jeszcze ten cały tam wątek.
To też?
Tak, cały ten na dole, na końcu.
Tu na dole? Brzęczyszczykiewicz. Dobra. To mamy to.
No idę mu oddać.
Daj temu panu tam. Enter. Długo im to zajmuje. Ale ja poczekam.
Tak jest pan? Tak?
Tak, jestem, tak.
Dobrze, no mąż podpisał, proszę, tu jedno, drugie.
To wspaniale. To wspaniale.
Tak, wszystko jest podpisane.
Wszystko jest, tak?
Tak, tak, tak. A proszę mi...
Na ostatniej stronie tylko, tak?
Tak, na ostatniej stronie.
Podpisane. Super.
Proszę mi tylko powiedzieć, jak z płatnością, taczką jak zawsze.
Taczką do firmy tam wszystko załatwione już jest w takim razie.
Dobrze. Dobrze, to przywieziemy.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Tato,
Tato, a my dostaliśmy to.
O! Jakie pudełeczko ładne. Zobaczymy, co jest w środku, nie? Zobaczymy. Czekolada. Kiełbasa. Tuńczyk. Mleko. Ketchup. Ogórek? Co ten facet im dał? To przecież to jest jakaś ewidentna sraczka. No dobra. No dobra. Musi być. Młody, a tego Grognaka czytałeś najnowszego?
Tak, tato.
To sobie do kibla wezmę. Dobra. No nic, miałem oglądać serial, nic nie wiem. Jutro będzie powtórka. Chleją tą Nuka-Colę. Od Nuka-Coli to się we łbie pitoli. O! I kapselki świgają. Takie ładne, takie. Wezmę sobie. Może się kiedyś na coś przydadzą. Zobaczmy, co jest w tym pudełeczku. Fallout Shelter, gra planszowa. To jest gierka, w której budujemy swój schron. Jeżeli graliście na telefonie, na konsoli, na kompie, telefon nie ma różnicy, czy to jest Mac, czy to jest Android, nieważne. To chyba wyszło na wszystko, co się da. Więc to jest gra planszowa dokładnie na podstawie gry tej komputerowej. Dość sympatycznej, to się fajnie się w to gra. Ten schron się rozbudowuje dość ciekawie. I tak powoli z mozołem. Więc zobaczmy, co jest w takiej pudełkowej wersji. Mamy instrukcję. Proszę, tak wygląda pudełeczko. Widać? Wygląda pudełeczko. Są przegródki. Mamy instrukcję. Jest instrukcja.
Mamy.
Mamy instrukcję. Chodźcie trochę bliżej, to Wam pokażemy dokładnie, co jest w środku. Ok, jesteście bliżej. To ja będę czytał teraz, co tutaj mamy na liście w naszej instrukcji, a dzieciaki będą wykładać, co jest w środku. Więc tak, mamy 4 karty dla poszczególnych graczy. Weź, Patrycja, rozłóż. Rozłóż ładnie. No rozłóż tutaj. Teraz tak, Mati wyjmie nam teraz karty tutaj te. To są karty pomieszczeń. Połóż tutaj może.
Tutaj są różne, bo te czerwone, z tego co pamiętam, to te są startowe, a te potem się dokłada, wiesz?
No są różne. Okej.
Dobra. I tu mamy według tych kolorów, graczy jest 4 maksymalnie, minimalnie chyba można grać dwójkę, samemu w to się nie da zagrać.
No raczej nie.
Samemu się w to nie da zagrać. To tam było napisane tak, minimum dwóch do 4 graczy. I teraz mamy tutaj te ludziki. Wyciągnij, Patrycja, te ludziki. Tu są kolorowe ludziki i według kolorów poukładaj nam na tych planszach graczy.
Ja biorę zielony.
Dobra. Co tu jeszcze mamy, Mati? Wyciągnij kosteczki. To są kosteczki zasobów.
To są.
72. Liczyłem, powinny być wszystkie. Może nie po jednej. Ile dasz radę, to tutaj wysyp.
Ojej. O Jezus. Ileż tu tego?
Tu są takie kosteczki.
Takie mikro kosteczki dosyć.
Takie kosteczki to są.
Takie o.
Dobra. I tu są takie kosteczki. Dobrze. Ale tu masz więcej, kochanie, tego. Zobacz. Po 7 takich ludzików jest dla każdego koloru.
Okej.
To są różne ludziki. Zobaczcie, tu są różne ludziki. Nie wiem, które będzie najlepiej widać. Ale... O. Takie małe Vault Boye. O. Różne.
Stojące, robiące coś.
Ha! Ten jest fajny.
7, tato.
Pokaż.
Siłacz.
A to jest
Taki
Zobacz.
7.
strongman.
Strongman, no.
To jest 7.
Tak. Tak, no to po 7. Wszystkie. Spadł mi chyba jeden. Podniesiesz?
Tak.
Dzięki.
A ten jest ten, zręczność, tak jak
To będzie zręczność chyba, tak.
2.
Zręczność, taki ludzik. Zręcznościowiec.
tu.
Dobra. Patrycja wyciąga nam dalej tamtych te ludziki. To były 72 takie kosteczki. Tu są 30 kart pomieszczeń, to już mamy.
Takie.
Teraz mamy tak.
1,
Cyk, dwie kostki, Mati. Tak.
Są dwie kostki.
Teraz wyciągnij nam 18 kart zagrożeń. To są te przezroczyste. Dobra, tu jeszcze zostały. A te 5 to są windy. Startowa i następne.
Startowa i kilka.
Tak, tu są windy.
3, 4,
A te, zobaczcie, jakie to fajne są te zagrożenia. One są plastikowe, przezroczyste.
Czyste.
Nie wiem, czy będzie widać.
Takie.
1, 2.
Takie przezroczyste.
Są skorpiony.
Różne płomienie.
Skorpiony. O, są defklawy. Nie wiem, czy widać, widać? Super. Są gule, są jeszcze jakieś kretoszczury, radrakany.
Skorpiony.
Pełno tutaj różnych jest. Jeszcze jest taka ciemna awaria zasilania.
Zero prądu.
Super.
Tak jak zero pingu.
No i oczywiście bandyci są jeszcze, nie? Gdzie są jakieś bandosy jakieś weźmiemy tutaj.
No. Tutaj.
Bandos taki.
Taki bandyta nasz.
Bandos, tutaj sobie porozkładaj, zobacz, co tam jest. Są też karty. O, tu masz przedmioty, Mati, zobacz.
Świecący gól.
No. Tu są jeszcze przedmioty.
Uuu, wyrzutnie rakiet.
No to pokaż tam bliżej, jak wygląda wyrzutnia rakiet. No weź jedną kartę i pokaż.
Tak oto wygląda wyrzutnia rakiet.
Jest laserowa. Są też ciuszki jakieś. Stimpaki. Pokaż tam stimpaki. To pokaż tam stimpaki. No to ty widziałeś, a oni tam nie widzieli. Są różne zwierzątka. Oczywiście pieski. Nie wiem, czy jest ochłap.
Pieski, kotki.
Nie wiem, czy jest ochłap, ale na pewno jest jakiś koli tutaj. Jest pancerz wspomagany.
Mam
Pokaż tam pancerz. Co tu jeszcze? Ja tu przejrzę na szybko. Konik mechaniczny. Koń na biegunach. Konik. Co tu jeszcze są? Jakieś... O, papuga.
Mam papugę.
Papugę. Masz papugę w grze, prawda?
Mam papugę w grze.
Na konsoli. No. Nie, nie widzę. Słuchajcie, nie widzę. Nie widzę ochłapa.
Niestety, biedny ochłap.
Nie ma ochłapka. I tu są jeszcze, zostały super, ale to pięknie poukładałaś. I tu jest jeszcze tak. Znacznik pierwszego gracza. Taki mały pierdzielnik.
No, taka pieczątka.
Taka, no, taka, nie wiem, czy to jest taki, taka przypinka, mały medal czy odznaczenie.
Taka przypinka, no.
Mamy jeszcze 42 żetony zadowolenia. To jest takie razy 5 i takie pojedyncze, małe. Ok. I to by było w sumie wszystko, co jest w pudełku. Wszystko, co jest w pudełku. Czyli wszystko, co jest w pudełku, widać na stole. Tu jeszcze nie pokazaliśmy w sumie tych pomieszczeń. Weź no tam podskocz do kamery i pokaż kilka pomieszczeń, jak te pomieszczenia wyglądają. No.
Różne pomieszczenia.
Jedno. To jest akurat pomieszczenia mieszkalne. Teraz jest zbrojownia.
Co tam jeszcze jest?
Wszystko jest?
Tak, jest
Jeszcze jedno pokaż, co tam mamy.
oczyszczalnia wody.
Ok. Dobra, bo o tym zapomnieliśmy pokazać bliżej. Także to jest komplet, który jest normalnie w pudełeczku. I w tym filmiku to było na tyle. A w następnym pokażę Wam, jak się rozkłada to, przygotowuję tą grę i mam nadzieję, że uda mi się zagrać z nimi całą rozgrywkę i to Wam też pokazać, jak się w to gra. A potem sobie powiemy, czy nam się podobało, czy nie.
Tak jest.
Może być różnie.
Zapraszamy na naszą rozgrywkę serdecznie.
Dzięki, na razie, cześć.
Pa!